W ramach badania Barometr Providenta w tym roku zadaliśmy Polakom pytania dotyczące ich planów na wakacje oraz tego, ile pieniędzy na te wakacje wydadzą. Okazuje się, że w tym roku na wakacje wyjedzie około sześćdziesiąt sześć procent ankietowanych. Jakie kierunki będziemy wybierać? Będzie to przede wszystkim polskie morze. dwadzieścia pięć procent ankietowanych wskazuje na tę odpowiedź. Drugim najpopularniejszym kierunkiem są wyjazdy zagraniczne i tutaj mówimy o osiemnastu procentach wyjeżdżających. Następne w kolejności są polskie góry, wieś, a na samym końcu pięć procent badanych wyjedzie na Mazury. Jakie kwoty w tym roku wydamy? W tym roku na wakacje wydamy, e, około dwa tysiące siedemset złotych na gospodarstwo domowe. Jest to kwota wyższa niż w trakcie pandemii, natomiast no nie chcemy się porównywać oczywiście do pandemii. Porównujemy się do okresu sprzed pandemii. I tutaj widzimy, że wydamy na wakacje około sześćset złotych mniej. Em, Jak będziemy finansować wakacje? Wakacje będziemy finansować przede wszystkim z oszczędności. czterdzieści pięć procent badanych mówi o tym, że sięgnie, e, po swoje oszczędności. Mm, trzydzieści procent mówi, że będą to bieżące dochody. Natomiast około trzy procent badanych wskazuje na kredyt, pożyczkę bądź posiłkowanie się kartą kredytową. Dlaczego na wakacje nie wyjeżdżamy? Na wakacje nie wyjeżdżamy przede wszystkim dlatego, że nas na to nie stać. sześćdziesiąt sześć procent badanych, e, spośród tych, którzy na wakacje pozostają w domu, mówi o tym, że nie ma na to środków. dwadzieścia procent mówi o tym, że, e, nie ma z kim tych wakacji spędzić. dwadzieścia procent, e, osób mówi również o tym, że po prostu woli zostać w domu, że ma tak fajne warunki, że najlepiej wypoczywa w domu i nie potrzebuje żadnych wyjazdów. Zadaliśmy również pytanie dotyczące tego, ile będą trwały nasze wakacje. Najpopularniejszy okres, na który wyjeżdżamy wakacyjnie, to siedem dni. I na taki czas wyjeżdżają przede wszystkim osoby młode. Natomiast osoby starsze, między trzydziestym piątym a czterdziestym czwartym rokiem życia, planują te wakacje dwutygodniowe.